Zapraszam lekarzy i techników na piąty kongres Ceramists No Limits. W moim wykładzie chciałbym podkreślić trzy elementy. Pierwszy, czyli współpraca, bo tylko wspólne działanie lekarza i technika rozumiejących swoje wzajemne ograniczenia składają się na sukces, jakim jest zadowolenie pacjenta. Drugi element, który chciałbym poruszyć, to preparacja minimalnie konieczna, która uwzględnia oprócz twardych tkanek zęba, miazgi i przyzębia również oczekiwania pacjenta co do funkcji i estetyki oraz oczekiwania technika co do preparacji i miejsca na pracę. Trzecim elementem mojego wykładu będzie to, co nas często nurtuje. Jak przeprowadzić powtórne leczenie protetyczne, kiedy prace protetyczne wcześniej wykonane gdzieś w innym gabinecie u naszego pacjenta nie satysfakcjonują tego pacjenta. Serdecznie zapraszam, na pewno będzie ciekawie.
Dziękuję bardzo.
<laughs>